Od szóstego czerwca, dzięki czwartemu etapowi odmrażania gospodarki, zostały zniesione nowe obostrzenia. Do funkcjonowania wróciły między innymi siłownie i kluby fitness. Wszystko z zachowaniem zasad bezpieczeństwa.
Przede wszystkim to dystans społeczny na, w klubie, czyli dwa metry pomiędzy ćwiczącymi, co pozwoliło nam rozsunąć nieco sprzęt, żeby zapewnić komfort i bezpieczeństwo treningu. Oczywiście dezynfekcja sprzętu przed i po e, użytkowaniu, dezynfekcja e, rąk przed wejściem do klubu i w trakcie e, aktywności w klubie. Ograniczenie co do ilości osób e, w klubie nie jest dla nas przeszkodą, ponieważ jest to jedna osoba na dziesięć metrów kwadratowych, e, co daje nam możliwość treningu jednorazowo dwieście trzydzieści sześć osób.
Zgodnie z zarządzeniami na obiekcie znajdziemy kilka punktów do dezynfekcji. Natomiast maseczki są obowiązkowe jedynie podczas pobytu i komunikacji w klubie. Trenując na urządzeniach i zajęciach fitness nie ma przymusu ich zakładania.